Rozdział 2. Autograf. Po czym odróżnić profesorkę Sylwię od robaczka Piotrusia? Po zachowaniu. Profesorka Sylwia, Koko, Mambo i Woko są spokojni, grzeczni i dobrze wychowani. A robaczek Piotruś wprost przeciwnie. Aż dziw, że nasi bohaterowie mogą się tak bardzo różnić. I to mimo, że na pierwszy rzut oka są tak zaprzyjaźnieni. Oczywiście, profesorka Sylwia to kobieta, Koko, Mambo i Woko chłopcy, a Piotruś malutki robaczek. Więc tak zupełnie podobni do siebie nie są. Z kim będziesz teraz, Piotrusiu? Zapytała Piotrusia Sylwia. U autografa, odpowiedział robaczek Piotruś. U autografa? Zdziwiła się Sylwia. Robaczek Piotruś popatrzył na siebie, zmarszczył groźnie brwi, zaczerpnął powietrza i... Stop! Krzyknęła Sylwia. Nie pozwalam! Masz siedzieć cicho! Trójka, to jest niej robaczek Piotruś, Mambo i Woko lepili w niej zdumione spojrzenia. Za dobrze cię znam, wyjaśniła Sylwia. Zaraz się pokłócisz. To co? Zirytował się Piotruś. Nie mam prawa zdecydować o życiu w dżunglach? Masz, powiedziała spokojnie Sylwia. Ale żeby uniknąć awantury, podajemy tobie książkę o dobrym wychowaniu. Profesorka Sylwia, Robaczek Piotruś, Koko, Mambo i Woko przyszli do papugi Ary, która była pisarką. Patrz, profesorka Sylwia zerknęła na Piotrusia. To jest papuga Ara, która napisała książkę o dobrym wychowaniu. Super! Wrzasnął Piotruś, a potem wyrwał kartkę z notesu i przycisnął się do pisarki. Mogę autograf? Papuga Ara wydawała się dość sympatyczna. Choć patrząc na jej potargane pióra, trudno było uwierzyć, że napisała książkę o dobrym wychowaniu. Właśnie sięgała po wymiętą kartkę od Piotrusia, gdy nagle za jej ogona wyskoczył groźnie wyglądający tukan z wydawnictwa. Ha! Huknął tuż nad uchem papugi Ary i to tak, że ta aż zbladła. Czy ty, mój miły, nie wiesz, że to brzydko prosić o autograf na takiej karteczce? Właśnie. Zachotał z satysfakcją Koko i stanął przed zakłopotaną Arą pisarką. Może podpiszesz się, Aro, na moje ręce? Woko jęknął. Tukan z wydawnictwa łypnął na niego ponurym wzrokiem.
Te dzieci są z profesorką Sylwią i robaczkiem Piotrusiem? Zapytał groźnie. Tak, pisnął Woko. Proszę. Tukan podał profesorce Sylwii książkę o dobrym wychowaniu. Przydadzą się, powiedział Tukan. Tu jest napisane nie tylko to, że od autografu są pamiętniki, książki czy ewentualnie zeszyty, ale i inne ciekawostki. Profesorka Sylwia pożegnała się z papugą Arą i Tukanem. Sylwia, Robaczek Piotruś, Koko, Mambo i Woko opuścili wydawnictwo. Piotrusiu, masz książkę o dobrym wychowaniu, powiedziała Sylwia. Co? Zirytował się Piotruś. Książkę o dobrym wychowaniu, wyjąkała Sylwia. A, książkę o dobrym wychowaniu, wyjąkał Piotruś. Wieczorem rozpoczęła się burza. Profesorka Sylwia, Robaczek Piotruś, Koko, Mambo i Woko bali się. Już zaczęła się burza, ratuj się kto może, krzyknęli Koko, Mambo i Woko. Tymczasem burza dopiero nabierała mocy, ale palmy nachylały się. Wobec tego Koko schwycił głuptaka za kitę, okręcił w kółko i grzmotnął nim kilka razy o pień gojawy, by go przyuczyć lepszych obyczajów i... Stop! Krzyknął Woko. Nie pozwalam! Masz dobrze się zachowywać! Cała czwórka, to są profesorka Sylwia, Robaczek Piotruś, Koko i Mambo, wlepili w niego zdumione spojrzenia. Za dużo tę książkę znam, wyjaśnił Woko. Zaraz obejrzymy. To co? Zirytował się Piotruś. Nie mam prawa zdecydować o naukę z książką o dobrym wychowaniu. Masz, powiedział spokojnie Koko. Ale żeby uniknąć problemów z zachowaniem, zrobimy w tym roku zabawę. Tak jest, wrzasnął Piotruś. Profesorka Sylwia patrzyła na Piotrusia szeroko otwartymi ze zdziwieniem oczami. Kto będzie bawić się? Zapytała Sylwia. Ja, ucieszył się Piotruś. Bo to był mój pomysł, bąknęła Sylwia. W tym roku pojedziemy na jezioro do Wilka Witka. Hurra! Wrzasnęli profesorka Sylwia, Koko, Mambo i Woko. Z czego się cieszysz? Zdziwił się Piotruś. Jak to z czego? Sylwia łapała się za głowę. Z tego, że wygrałem. Ty wygrałaś? Zdenerwował się Piotruś. To ja wygrałem. Ty wygrałeś? Zirytował się Koko. To ja wygrałem. Ty wygrałeś? Powtórzył Mambo. To ja wygrałem. Ty wygrałeś? Powtórzył Woko. To ja wygrałem. Co ty opowiadasz? Zdziwiła się Sylwia. To ja powiedziałam, że chcesz jechać na jezioro. Ja też, dodał Piotruś. Ja też, dokończyli Sylwia, Koko, Mambo i Woko.
Potem profesorka Sylwia, Robaczek Piotruś, Koko Mambo i Woko parsknęli śmiechem. Za to Piotruś... Zmałpowałaś ode mnie! Krzyknął oburzony. To ty ode mnie zmałpowałeś! Krzyknęła Sylwia. A to ciekawe! Wrzasnął Piotruś. Mamy książkę o dobrym wychowaniu, powiedziała Sylwia. Pamiętaj, Piotrusiu, że autografy zdobi nie tylko pamiętniki, książki czy zeszyty, ale i inne ciekawe miejsca. Zaległa cisza. Nie dane im jednak było dokończyć tej interesującej rozmowy, bo Mambo zagroził, że jeszcze łapią słowo i cała podróż po dżungli spędzą w ocenie foki Florki.